Witajcie! Dzisiaj będziemy robić motylki z kolorowego papieru. Potrzebujemy kwadrat kolorowego papieru dowolnej wielkości. Ważne jest tylko, żeby wszystkie boki były równe. Klej, nożyczki i papierowe cienkie paseczki. Może być wykałaczka, żeby skręcać te paseczki. Więc zaczynajmy. Mamy kwadrat, który musimy złożyć po przekątnej na pół. Pamiętajcie o tym, żeby porządnie docisnąć. Otwieramy, składamy po przekątnej i też dociskamy. Otwieramy, składamy na pół. Otwieramy znowu z drugiej strony również na pół. I zobaczcie, mamy tutaj taką gwiazdkę, tak? Teraz możecie poprosić rodziców o pomoc, dlatego że musimy złożyć tutaj do środka. Zobaczcie, nie jest to wcale takie proste. I z tej strony również składamy do środka. Jeszcze momencik. Jak już mamy złożone, znowu sobie tutaj te wszystkie boki przyciskamy i składamy znowu na pół. Teraz tak, jak mamy już nasz trójkąt, który jest, tu się otwiera, bierzemy nożyczki i róg tego trójkąta zaokrąglamy. To będzie nasze skrzydełko. Otwieramy. Tak. Teraz tak, tu mamy i tu mamy. I robimy serduszko. Zobaczcie. W ten sposób składamy sobie i składamy z drugiej strony. Zobaczcie, wyjdzie nam takie serce. Dopasowujemy równo, żeby było tak. Odwracamy.
I ta część składamy ją w ten sposób. Nie zaginamy, tylko dociągamy za róg, tak? Jak odwrócimy, to zobaczycie, że mamy tutaj, o, wystaje nam ten kawałeczek. To są nasze skrzydełka. Róg zaginamy. I teraz trudna rzecz, musimy złożyć, widzicie, tu składamy na pół. Zaginamy mocno i zobaczcie, jest nasz motylek. Bierzemy sobie cienkie paseczki, wykałaczkę i zawijamy sobie na wykałaczce. Tak, widać, wyciągamy, to są nasze czułka. Mamy dwa. To jeszcze troszkę zawiniemy. Bierzemy klej i z tyłu smarujemy tutaj sobie klejem z jednej i z drugiej strony i przyklejamy nasze czułka. W ten sposób tak wygląda nasz motylek. Życzę Wam wspaniałej zabawy i mam nadzieję, że powstanie wiele ciekawych prac.